Ty jesteś gwiazdą. I ty, i ty też. No, jury to bez wątpliwości gwiazdy. Wszyscy jesteście gwiazdami. No ja też jestem gwiazdą. No, przynajmniej w 93%. Ale czemu tak myślę? No bo już kiedyś nimi byliśmy. Ale nie chodzi mi o gwiazdy typu Brad Pitt czy Justyna Kowalczyk. Mi chodzi właśnie o te wielkie kule ognia. Bo widzicie, kiedyś prawie każdy pierwiastek, z których jesteśmy zbudowani, znajdował się w samym sercu gwiazdy. Ale od początku. Dwa najlżejsze pierwiastki nie powstały w gwiazdach, tylko podczas wielkiego wybuchu. Wtedy, jak tylko było to możliwe, to jądro wodoru powstało z połączenia protonu z neutronem, a jądro helu powstało z połączenia dwóch jąder wodoru. No i na tym by się skończyło. Wszechświat składałby się z wodoru i helu. Ale na szczęście powstały gwiazdy, gdyż w środku gwiazd, pod wpływem ogromnego ciśnienia, ciasno upakowane jądra pierwiastków bardzo często się zderzały. I z każdym takim zderzeniem mogły się połączyć, wytwarzając nowy pierwiastek i wyzwalając energię. I tym sposobem węgiel powstał z połączenia trzech jąder helu. Mógł się połączyć z wodorem, wytwarzając azot, albo z kolejnym helem, wytwarzając tlen. No ale im cięższy pierwiastek powstawał, tym mniej energii było wyzwalane. W gwiazdach rozmiaru naszego Słońca może właśnie powstać maksymalnie tlen. Ale w tych największych gwiazdach powstają kolejne pierwiastki, aż do żelaza. Jest to ostatni pierwiastek, przy którym ta energia jest wyzwalana. Do każdego kolejnego cięższego trzeba dostarczyć energii, żeby powstał. I te pierwiastki powstają przy wybuchu gwiazd, gdy wybuchają jako supernowy. Wtedy powstaje m.in. złoto, srebro, platyna. I wszystkie powstałe pierwiastki są wyszczeliwane w kosmos. Mogą trafić do kolejnej gwiazdy, gdzie procesy się powtarzają. Albo mogą zebrać się w jakąś planetę, na przykład w Ziemię. Ile gwiazd musiało skończyć swój żywot, żebyśmy się mogli tutaj spotkać? Bo trzeba sobie zdać sprawę, że liczebnie 98% wszystkich pierwiastków w wszechświecie to nadal wodór i hel. Zaledwie 2% wszystkich pierwiastków to są te cięższe, które powstały w gwiazdach. No a bez nich by nas tutaj nie było. Zresztą co to za życie bez złota czy diamentów, prawda? No a w naszych ciałach, nie licząc wodoru, mamy 3 razy 10 do 27 atomów, które pochodzą z gwiazd. Czyli trójka i 27 zer. Stanowi to 93% masy naszego ciała. Więc jak tylko ktoś się smuci, wystarczy powiedzieć: hej, rozchmurz się, jesteś gwiazdą. I zobaczycie, jak od razu rozpromienieją. No, a czy to znaczy, że Brad Pitt ma więcej gwiazdorskich atomów niż ja? No, może tak, może nie. Ale mnie starczy być w 93% gwiazdą. Dziękuję.